Zuzanna Grabowska, szerzej znana jako Sanah, nieustannie podbija polską scenę muzyczną swoją twórczością. Od dwa tysiące dwudziestego roku artystka wydała pięć albumów, co świadczy o jej nieprzeciętnej produktywności i zaangażowaniu. Jej ostatni album, Kaprysy, zyskał szybkie zainteresowanie wśród fanów, którzy entuzjastycznie zgłębiali nowe utwory. Wśród reakcji na album wyróżnił się komentarz influencera Z Kacper, który na platformie TikTok podzielił się swoimi spostrzeżeniami. To nie jest tak, że ja się czepiam, czy jestem mega zły, po prostu słyszę takie rzeczy i zawsze zwracam na to uwagę. I mnie ciekawi, czy inni też. Ja nie oceniam, tylko chcę wiedzieć, czy wy też to słyszeliście, jak słuchaliście. Jego uwagi dotyczyły podobieństwa utworu Było, Minęło do Fortnite, A. I Version, Taylor Swift. Pomimo tego, większość fanów przyjęła nowy album Sanah z pozytywnym odbiorem, chwaląc jego świeżość i wybierając z niego potencjalne wakacyjne hity. Uznanie dla jej pracy wyraził również magazyn Forbes, który umieścił Sanah na liście stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, gdzie zajęła imponujące dziewiąte miejsce z wyceną na dwieście czterdzieści trzy i cztery dziesiąte miliona złotych, co jest zmianą w stosunku do poprzedniego roku, kiedy to zajmowała siódme miejsce. Osiągnięcie to podkreśla jej rosnącą wartość i wpływ na rynku muzycznym.